No bałam się, bałam się. No właśnie najbardziej to się bałam też trochę przed tobą, babcia, bo ty już, on, babcia, w ogóle moja babcia już wiedziała, że coś jest na rzeczy, bo widziała to po moim zachowaniu i wielokrotnie dawałaś mi takie sygnały, prawda, że mam wyjść z tego telefonu, żebym z tobą porozmawiała, ale nie było nigdy takiej sposobności, żebyśmy same we dwie były i żeby nikt się nie wtrącał w <laughs> rozmowę.
Tak.
Więc jak ja pojechałam do Holandii właśnie z Judytą, mm, tylko wtedy jeszcze Judyta dla moich, dla mojej rodziny była przyjaciółką, ale już coś tam między nami się rodziło. No to jak byłam w Holandii, to się zdecydowałam, że po prostu napiszę babci długiego es em es a.
Tak, i ja czekałam, właściwie to czekałam na to, jak Julia sama mi to powie, nie? Powie, czy też yy, nie wyjdzie inicjatywa z mojej strony, tylko Julia sama to powie. No i Julia właśnie napisała tego es em es a. Yy, przy, tak, przyznam, że kilkakrotnie go czytałam.
<laughs> Pamiętam jak dziś. <laughs>